Cześć, tutaj Antoyek. Dzisiaj to ogólnie gramy w taką grę. Widzicie, będzie się trzeba ścigać. I teraz, o, na przykład na różowej trzeba się ścigać. I jak się skończy czas, to trzeba wejść na różowy kolor. I ten, kto pierwszy będzie, będzie tam. O, tam gdzieś. To wygrywa. O, okej. Zaraz. Zaczęło się. Okej. Pomarańczowy. Pomarańczowy, okej. Różowy. Różowy jest. Ciemnozielony. Ciemnozielony jest. Kurde. Okej. Mogę zakręcić sobie chyba. Chyba? Nie, zaraz. A, bo już skręciłem, dobra. Nie. Okej, teraz co będzie? Uhu, znaczy co będzie? No to samo. Okej. Ogólnie to sorry, że wczoraj nie było filmu, nie mogłem wczoraj nagrać. Wpiszcie w komentarzach, jaką grę chcecie. Ale to ja nie wpadnę do tej dziury. Okej. Niebieski. Czarny. Jest! Wygrana. Dobry jestem.
Szlaki. A, to coś takiego, dobra. 35 wygranych, o, fajne. A ile? Dwie wygrane to takie niebieskie. Nie chcę. Peta można sobie kupić. To za Robuxy. Gdzie się kupuje pety? Tu. A co dają zwierzęta? Gra gotowa za 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zaczęło się. Ciemnozielony. No, co? Ale mi nie zadziałało to. Chciałem skoczyć i mi nie zadziałało przycisk. Kurde, mogłem zaczekać, sorry. Ile trzeba? 20. Co to jest? Okej. Koniec gry. Gra gotowa zaś 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start. Dobra, o, coś nowego. Różowy. Ej, tutaj nie ma różowego. Kurde! A, oglądam ich. O, ona jest pierwsza. Okej. I ona pierwsza będzie pewnie. No. To jakieś prezenty mam. Okej. Trochę przypomina ta gra Pet Simulator, ale nie tak bardzo. Bo też są... O, winy mamy.
Szkoda. Chciałem trafić to 35 winów. Ja trafiłem 0, jak grałem. O, w to trafiłem właśnie. 0 i ta czaszka. Dobra, lecę. Niebieski. Niebieski. Małe kwadraciki. O, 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 o. Okej, będę drugi przynajmniej. Chyba, jak nie zginę. Sorry. Aha. Jestem najgorszy. Tęczowy szlak. Tutaj też jest szlak za tęczowy za 35. 50 wygrań, 150 Robuxów, jedna wygrana. 20 Robuxów, czyli... Okej. Co dają te pety? Powiedzcie mi. Co, jest się szybszym? Prezent. No dobrze, dopiero je odebrałem. No dobra. Efekt. O, jakie drogie. Dobra, biegnę, jak błyskawica. Jak błyskawica, biały. Czy ja tam znajdę biały? Jest tam biały jakiś. Czy dobiegnę? Kurde! Jestem najgorszy w tą grę. Przeskoczyłbyś tam. Hopę. Live? A, dobra. Tajnie szlaki. Zaproś, to nie będę pokazywał, kogo mam znajomych. Efekty. Zresztą i tak możecie sobie sami zobaczyć, jak wpiszecie mój nick Antoyek. Koła zębate. Koła zębate. Czemu to się nazywa koła zębate? Albo źle przeczytałem. Nie wiem. Biały, okej. Bo tam jest jakiś biały. Czarny. Kurde.
Biały. Pierwszy. Pierwszy. Jest! Piewi. Kto jeszcze gra tam? A dobra, już przeszedł. Ale co dają te pety? Nie, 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 nie. Ale co dają te pety? Okej, lecę. Lecę jak błyskawica. Bum. Niebieski, okej, robi się. Ej, gdzie jest niebieski? Nie ma niebieskiego. Ej, ale na... Kto prze... Mhm. Teraz dopiero widać niebieski. Okej. Kurde, jak tu... Tutaj na pewno ktoś sawkował. No to niemożliwe, że tutaj 124 godziny ktoś grał w to. Ktoś awka miał. Awkował sobie po prostu chłop. O kurde, bym musiał 2 dni ponad tu siedzieć. Żebym był chociaż w topce. Najwięcej wygranych. O kurde, ile tu wygranych. A ile mam na mnie? 2066. O matko. Dużo powiem. Tylko tyle, że... Dobra, zaczyna się. Skaczę. Żółty się robi. Dobra. Pomarańczowy się robi. Kurde! Kurde, co tu miało być? Nie ma pomarańczowego. Tam był pomarańczowy. A idź z tym. Magiczny dywan. 1000 robuxów, o kurde. Chwytak. 600 pet do. Kurde, dużo. Deska. Okej, to już mniej. Cewka prędkości. Czy ja kogoś... Chyba widziałem kogoś, że ktoś miał tą cewkę. Sprężynę jakby. Ale ja zbieram to za 35, bo fajnie to wygląda. No, Boże, 35 wygląda. <laughs> Okej, zaczęło się. Pomarańczowy. Wolę nie przeskakiwać. Biały. Biały to nie jest... Kurde! Ja nie mogę! To jest najgorszy chyba odcinek, jaki zrobiłem. To jest najgorszy odcinek, jaki zrobiłem na serio. O, byś tam dobiegł, chłopie. Ale wolę stanąć, stanąłeś. Jesteś na ostatnim miejscu. Gra gotowa za tyle sekund. Jest. Czerwony się robi. Czerwień to nie mój ulubiony kolor. Wolę już stanąć niż tam iść. Biegnę znowu. Różowy. Różowy to mój ulubiony kolor. Nie no, żartuję. Dobra, lecę. Zielony. Łatwo z wami. Esa. Ej, drugi byłem. Oh yeah. A jak zdobyć spiny? Może jak dołączę do grupy? A nie będę dołączał. <gasps> 3 winy aż. Już niedługo będę to miał. Dobra. Lecę. Lecę. Lecę z tym koksem. O, ja już widzę. Dobra, ja już wolę zostać. Lecę! Jestem najgłupszy chyba. Jestem taki głupi. Jestem najgłupszy. Jestem taki głupi. Co to za katalog? Nie, zamknij, nie chcę żadnego katalogu. Co to jest? Po co w ogóle dodali coś takiego? Do czego to jest? Sklep, jakiś mega hydra. Ale co dają te pety? Powiedzcie mi.
Passes. Potrójny. Ale co dają pety? Za 3, za 8. Co dają pety? Powiedzcie mi. Ten odcinek będzie taki, no jeden z dłuższych. 30 minut będzie trwał. Lecę, lecę jak wiatr. Bum, ciemnozielony. Widzę go już tam. Widzę. Ja dalej. Dobra. Wolałem stanąć i poczekać niż ryzykować. Dalej, dalej. O. Proszę, pierwszy. Pierwszy! Kurde. Co? Remis? Aha, okej. Pewnie nikt tego nie obejrzy całego. Już ja to wiem. Wiem, że nikt tego całego nie obejrzy, bo to jest długie bardzo, bo to jest bardzo długi odcinek i trochę nudne też. Co? Sorry, że tak krzyknąłem, ale co? A byłem pierwszy. A idź. Idzie ktoś tu jeszcze. Nie, dobra, koniec gry. <laughs> Dobra, lecę. Czerwony. Łatwo. Ej, co? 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 No nie mogę po prostu. Co to ma być? Ja sobie tutaj biorę. Jestem. Musiałem zrobić cięcie na chwilę. A będę robił wam cięcie takie, żebyście nie czekali. Ale i tak się zaraz skończy ta runda, to nie będę już robił. Będę robił takie cięcia, żebyście nie czekali.
Okej, zaczyna się. Leć, Antoyek, leć! Leć jak piorun! Leć! O kurde, nie, ja nie chcę tego. Żółty. Żółty. Najmniej mój lubiany kolor. Napiszcie w komentarzach, jaki macie swój ulubiony kolor. Lec. O nie, ja tego nie umiem wyczuć. Dobra, zrobię wam cięcie. Dobra, gra się już zaczyna. Ciemnozielony, okej. Idealnie wyczułem to. Znowu ciemnozielony. Pierwszy. Napiszcie, czy chcecie drugą część z tego. Jak co to jest premium? A, dobra, trzeba mieć to. Dobra. Co on daje? O, dobra, szybciej się chodzi. Biega. Ciekawe, czy ktoś ma jeszcze takiego drogiego skina jak ja. Ale nie chcę się chwalić, bo będziecie mnie hejtować. Ja no żartuję, ale nie chcę się chwalić. Ale na serio nie chcę się chwalić. Pierwszy! Coraz lepszy jestem.
Dobra, robię wam cięcie. Niepotrzebnie robiłem cięcie, bo i tak już gra się zaczęła. No, kolejny prezencik. Za 7 minut kolejny, okej. 2, 1. Dobra, do boju. Lecimy z tym koksem. Biały. Biały, taki średni. Teraz zielony. Lubię zielony, ale tak średnio. Czarny, ale i tak już dobiegnę do mety. Jestem coraz lepszy w to. Dobra, pierwszy. 20 wygrań. Dostałem badge'a. Co ta osoba robi? Aha, okej. 500 wygrań ile kosztuje? O kurde. Czerwony. Czerwony, szybciej dobiegniesz, Antoyek. Nie no kurde, znowu! O, dobiegłem. Pierwszy! A za 20 jaki jest? Okej. Ho, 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 ho. Fajna gra. Polecam. Kurde, sorry. 10% baterii, sorry. No co tak szybko mi się bateria? Dopiero miałem 20%. Przez 10 minut się nie mogło tak szybko rozładować. Co się stało?
Okej. Czarny. Kurde. Dobra, ja tu. Ciemnozielony. Kurde, no co to jest za życie? Co to ma być? Dobra. Kończę na dziś. Widzimy się jutro. Może jeszcze nagram dziś jakiegoś shortsa. Pa.